Witam po długiej nieobecności, długiej jak na mój kanał. Chcę dokończyć temat płytki BluePill w wykonaniu kamami. Zacznę od przesłonięcia sobie ekranu, części ekranu tą przezroczystą folią, abym wiedział, gdzie jak coś pokazuję, to nie widzicie. Bez tego łatwo się zapomnieć. Tak prawie online pokażę, jak zmuszę tą płytkę, mam nadzieję, do działania. Przylutuję złącze SWD. Zapomniałem zażyć snusa, więc może mi się ręka trzęść, ale damy radę. W jakimś filmie na YouTubie oglądałem, jak ktoś mówił, że mu się ręce trzęsą i niektórzy pytali dlaczego. A on odpowiedział: od małego, zamiast od dziecka. No okej. Przygotowane. Tu sobie przedłużacz przygotowałem, aby podłączyć programator, którego raczej Wam nie mogę polecić, bo ten programator podróba STM-a może Wam, jak to się mówi, psuć niektóre mikrokontrolery, a dokładniej może Wam włączyć zabezpieczenie L4 bez Waszej wiedzy. W efekcie tracicie możliwość dalszego programowania, debugowania.
No i podłączam. Pokazuję na, że tak powiem, słabym programatorze, bo w wypadku jakichś tam F101 i tych starszych mikrokontrolerów nie ma problemu, ponieważ tam nie ma L4 czy L3, może tu się pomyliłem, czyli nie da się odciąć od programowania. W F4 już taka możliwość istnieje. Ok, tu nie będę tłumaczył, że masa do masy, zegar do zegara, SWD do SWD. Dawno nie używałem tego szmelcu. Przy okazji miałem, powiedzmy, wizję w nocy, aby użyć do demonstracji Straiduino Raspberry. Jeżeli do Raspberry jest Straiduino, tego nie pamiętam, to zobaczcie film, w którym pokazuję, jak to działa, co miało być w filmie pierwszym, ale nie wyszło. No okej. I wgrywamy kod, który już znacie. Mam nadzieję, że się uda. No, wymagany upgrade programatora. I tu, jeżeli to się nie uda, to musimy zresetować programator i robimy upgrade.
Kamamni robi klon, ale nie podróbę programatora ST-Linka. Robi to na licencji STMA i tam nie będzie niespodzianek, że Wam jakiś procek zablokuje. No i co, werble. No, widzę, że idzie ok. Jak widzimy, LED miga szybko. W tłumaczeniu z angielskiego przez tłumacza automatycznego LED macha wyłącznie. Postawimy sobie pułapkę i teraz nie pamiętam, która z ikonek F8 temu odpowiada. Naciskam F8 i program zadziała nam. Właśnie mówię, a nie patrzę. To robak będzie. Program się powinien zatrzymać na pierwszej linii, ale uwaga, pierwszej dla debuggera. To nie musi być pierwsza linia programu. Akurat tak się składa, że tu jest, choć też nie do końca prawda, bo przed HAL init, przed mainem wykonało się wiele ciekawych rzeczy. O tym to można poczytać albo samodzielnie, albo w moim kursie, ale to już dla bardziej zaawansowanych o STM-ie, temat będę poruszał. Ale ok, na razie pomijamy te szczegóły, bo co się dzieje przed mainem? Między innymi czyszczona jest sekcja BSS, jak pamiętam nazwę, czyli taka, która, szkoda, że tu gdzieś, a wstawię tu jeszcze pułapkę, która to są zmienne globalne, zmienne statyczne, niezadeklarowane, czyli static bez przypisanej wartości. To tak w dużym skrócie. Tematy bardziej dla naprawdę zaawansowanych, tu nie będę tego poruszał, ale na razie tak. Tą pułapkę sobie tu skasuję. I teraz, jak już mamy zainicjalizowane peryferia, dioda No i to jest jeden szczegół, o którym zapomniałem. Owszem, nasz kod. Uruchomiliśmy debugger, ale po uruchomieniu debuggera zadziałał watchdog i wybudził nasz mikrokontroler i on sobie żyje teraz swoim życiem. Czerwona dioda miga. Dla inżynierów pali się. Jeszcze raz. Widzicie, wykomentowałem watchdoga. Zwróćcie uwagę na ekspresowe kompilowanie kodu, gdzie w Strajduino trwa to wieki. A mamy ten sam mikrokontroler, ten sam AVR GCC, ten sam kompilator, ten sam komputer, na którym to robię. Teraz Watchdog nam nie przeszkadza. Ja Wam zaraz pokażę, jak problem rozwiązać, żeby Watchdog nie przeszkadzał, chociaż go włączymy. Ale chciałem pokazać, że wybiorę sobie tu układ port C ODR 13 i zobaczcie, mogę sobie tu na żywo włączać, wyłączać poszczególne piny. W ten sposób możemy nawet generować na UARcie na przykład znaki, odbierać je i tak dalej. Te tematy są poruszone w mojej książce i te podstawy są nawet w wersji darmowej. Nie trzeba za nią nic płacić. A teraz się pobawmy w debugowaniu. No i teraz jak wykonam kolejny krok F8, no i na czym on poległ? Trafił wyjątek. Ciekawe. I teraz sobie przypomniałem, że robak to jest F11. Szczegóły naprawdę znajdziecie w mojej książce, a tu Wam pokażę, jak rozwiązać problem numer 1, czyli aby debugger nie przeszkadzał. O, nie ten kod.
Wystarczy moja książka. Zaraz ją sobie ściągniemy. I książka jest, to znajdziecie w opisie filmu. No, piszę z pamięci, więc oczywiście się motam, ale wydaje mi się, że jest tu link gdzieś. O, tu. I to będziecie mieli nawet w wersji darmowej. Tu przewinam, byście widzieli, strona 46. Przy czym warto wiedzieć, że nie jest wymagane to w każdym mikrokontrolerze. To już jest kwestia budowy też mikrokontrolera, gdzie czytam też środowiska, którego używamy, że niektóre z automatu nam załączają, znaczy blokują działanie watchdoga w chwili, gdy zatrzymamy mikrokontroler. Także na przykład w F100 jest, w F1 jest to problem, ale w G0 na przykład nie trzeba tego robić. Tylko teraz no sam to pisałem i mam tu problem znaleźć tą informację.
No i tu mamy 2.3, zatrzymywanie watchdoga i innych peryferii w czasie debugowania. Tu też chodzi o to, aby nie wyłączyć, nie odciąć się od debuggera. Tak jak mówiłem, to zależy od mikrokontrolera. Tu macie przykład dla G07. Możecie też zatrzymywać inne peryferie, jak UART-y, timery, bo domyślnie one cały czas działają. W wypadku AVR-ów, jak zatrzymujecie program, to zatrzymujecie timer. A tu tak nie jest. On domyślnie działa. Musicie wymusić jego ewentualne zatrzymanie. Dla pewności jeszcze tu dalej chyba nic nie trzeba robić. No i spróbujemy. A F11. No tak, tylko mam wykomentowanego watchdoga. Czyli taki falstart. F11. No i teraz każde naciśnięcie F8 powinno spowodować zaświecenie, zgaszenie LEDa, bo program rusza dalej. Jak ktoś nie wierzy, to zrobię tak. Przechodzę tu do delaya. No i widzicie, tak, zmieniam stan LEDa, delay i tak w kółko. LED miga z częstotliwością, którą wymuszamy klawiszem F8. To samo uzyskamy tu. Tu możemy wywołać, jak widać, reset, ale gdzieś jest następny krok, to jest chyba ta strzałka.
O, F8 tu. Tu natomiast jest wykonanie kroku z wejściem do funkcji, czyli będziemy po niej, że tak powiem, grzebać, poruszać się w niej i bez. F6 to będzie wykonanie tej funkcji, ale jej nie wchodzimy do niej. A teraz zobaczcie, jak nacisnę tu, to wejdziemy do tej HAL WDG i WDG refresh. I możemy przechodzić tam kolejne kroki w danej funkcji. Możecie poznać, jak one są zbudowane. Delay jak jest zbudowany. No i to tyle. No jak widać, gdy używamy dedykowanego środowiska, wszystko ładnie działa, no i dedykowanych narzędzi, programatorów, które są tanie jak barszcz w porównaniu do tego, co potrzebujemy do AVR-ów. W wypadku AVR-ów 5 stówek czy 1500 zł nie nasze, aby debugować kod. Mało tego, za pół roku może się okazać, że wyjdzie nowy procek i musicie kupić nowy programator za nie wiadomo ile forsy, bo nowych już mikrokontrolerów nie obsługuje. Ten programator, debugger, on działał 20 lat temu i działa dzisiaj. Wyjdzie nowy STM za parę lat i on będzie go obsługiwał. Oczywiście to nie jest, no jak mówię, nie polecam tego, ale jest on bardzo tani i na początek, jak ktoś nie bardzo ma kasę, nie wie, warto, nie warto, chce popróbować, no to niech idzie po kosztach i kupuje tanio. Natomiast z czasem na pewno kupi sobie lepszy programator. Mało tego, płytki Nucleo Discovery, to powinna jedna leżeć, a nie.
One mają wbudowany taki programator, debugger, który można sobie zewnętrznymi przewodami połączyć z uruchamianym systemem. I na przykład Kamami za taki programator debugger zdaje się 60 zł sobie żąda, a za 7 dych kupicie płytkę, czasami poniżej, zależy jaką, która ma taki programator wbudowany. Więc macie płytkę startową plus programator. No, tu już chyba nie warto tego komentować, że jeśli nie zależy Wam na wymiarach, to lepiej kupić sobie płytkę jakąś startową, żeby poznać jakiś nowy mikrokontroler, popróbować, pobawić się, a przy okazji macie programator, który na pewno Wam nie będzie blokował jakichś mikrokontrolerów, które uruchamiacie. To tyle. Mam nadzieję, że ci, którzy wątpili, przestają wątpić w przyszłość tego kanału. Do usłyszenia.